Witam Państwa, Jakub Pietrzak, chłodnictwo amoniakalne. Dzisiaj temat, o którym wspominałem w poprzednich odcinkach i który obiecywałem, a mianowicie wymrażanie tafli lodowej lodowiska. Zagadnienie, które wynika z faktu cyklicznego działania lodowiska, stosowania różnego rodzaju przerw, czy to technicznych, czy innych. W każdym razie lodowiska w okresie często właśnie tych największych upałów letnim mają postój. Ten postój trwa czy to kilka tygodni, czy nawet kilka miesięcy. Natomiast po postoju przychodzi taki czas, że lodowisko ma być uruchomione. Głównym problemem, z jakim najczęściej spotykamy się przy tego typu rozruchach, są warunki klimatyczne, czyli najczęściej bardzo wysoka temperatura, bo jest to często lipiec czy sierpień, oraz wysoka temperatura czynnika pośredniego, powiedzmy glikolu, chociaż bywa to również woda amoniakalna. Otóż cały ten zład glikolu na takich lodowiskach sięga rzędu często pięćdziesięciu czy nawet do dwustu metrów sześciennych. Taka ilość glikolu o temperaturze dwudziestu pięciu stopni Celsjusza jest bardzo trudna do schłodzenia. Dlatego, że w momencie, kiedy uruchomimy układ chłodniczy i puścimy pompą przez wymiennik tego układu gorący glikol o tej temperaturze, wówczas dochodzi do bardzo gwałtownego odparowania amoniaku. Sprężarki nie są w stanie odebrać tak dużej ilości par, a równocześnie ciśnienie ssania wówczas w sprężarkach jest zdecydowanie ponad dopuszczalne wartości. Są różne rodzaje sprężarek, natomiast często stosowane sprężarki śrubowe mają ograniczenie producenta ciśnienia ssania na poziomie około pięciu barów. pięć barów to trochę ponad dziewięć stopni Celsjusza. I faktycznie w przypadku większości lodowisk w momencie, kiedy temperatura tego glikolu, który schładzamy, spadnie w okolice zera czy też pięciu stopni Celsjusza, wówczas praca maszyn jest już stabilniejsza i dużo korzystniejsza. Dlatego, że wysokie ciśnienie ssania przekłada się również na bardzo wysoką wydajność chłodniczą sprężarek przy tej samej wydajności objętościowej, co z kolei mocno obciąża skraplacze. Układ idealny to taki układ w przypadku lodowiska, który w takich warunkach właśnie rozruchowych będzie w stanie wykorzystać pełną swoją wydajność. Aby to zrobić, należy ograniczyć wydajność parowników. W jaki sposób możemy to zrobić? Są trzy sposoby.
Są to sposoby praktyczne, różnie oceniane przez projektantów, przez tych, którzy dobierają takie wymienniki. Tym niemniej faktycznie są to sposoby, które funkcjonują. Po stronie glikolu będą to trzy możliwości. Pierwsze, zmniejszenie prędkości przepływu, czyli zastosowanie pompy tego gorącego glikolu na falowniku, który pozwala ograniczyć przepływ do tego stopnia, by sprężarki nie były nadmiernie obciążone. Drugi sposób to zawór mieszający. Zawór, który będzie utrzymywał temperaturę po stronie parownika na poziomie bezpiecznym dla sprężarek. Oraz trzeci sposób po stronie glikolu to zawór, a właściwie rurociąg, taki bypass upustowy po glikolu, który będzie powodował przepływ w krótkim obiegu glikolu, czyli nie cały glikol będzie pchany na taflę. To po stronie glikolu. Natomiast po stronie amoniaku takim sposobem również stosowanym w praktyce tego układu, który tu pokazuję, lodowiska, które ostatnio wymrażaliśmy. Sytuacja tego lodowiska była taka, że pompy glikolu nie mają żadnego bypassu, nie ma żadnego obejścia mieszającego i właściwie nie ma możliwości zdławienia pracy pomp. Nie ma falownika, pompa pracuje na styczniku z pełną wydajnością. Próba dławienia przepustnicami powoduje bardzo niestabilną pracę, także też tego nie można tutaj w tym konkretnym przypadku zrealizować. I tutaj pojawia się dodatkowy sposób, również różnie może być oceniany od strony teoretycznej, ale praktycznie on się sprawdza nieźle, natomiast wymaga bardzo dużej pracy i to pracy ręcznej, a mianowicie dozowanie do wymiennika płytowego amoniaku, tak by ten wymiennik nie pracował jako wymiennik zalany amoniakiem, ale jako układ suchy D X. Dławiąc ilość amoniaku, który zasila ten wymiennik, jesteśmy w stanie zejść poniżej krytycznych parametrów pracy, czyli osiągnąć takie parametry optymalne. Ograniczenie napływu ilości ciekłego czynnika do parownika pozwala ograniczyć ciśnienie ssania sprężarek, a w ten sposób wykorzystać właściwie pełną moc tych maszyn do tego, by ten glikol schłodzić. Jak długo trwa taki proces? To zależy oczywiście od tej temperatury wyjściowej glikolu. Jeżeli ona będzie bardzo wysoka, to potrzeba na to można przyjąć jednego dnia, aby wstępnie ten glikol schłodzić do takiej temperatury, by przy pełnej wydajności pomp na płytę mógł ten układ pracować.
Inne sposoby również, gdyby próbowane, testowane, nie bardzo się sprawdzały. Wiem, że próbowano na przykład dławić sprężarki zaworami ssawnymi, tak by pozwolić im pracować przy troszeczkę mniejszym napływie suchych par amoniaku. Niemniej dobrze zaprojektowane lodowisko, a tak powinny być projektowane właściwie nowe lodowiska, pozwala zautomatyzować ten proces, czyli albo mieszać glikol w układzie automatycznym, bądź też regulować przepływ tego glikolu, tak by maszyny nie były obciążone niepotrzebnie zbyt wysokim ciśnieniem ssania. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania pozostałych odcinków, również kilku poświęconym lodowiskom. Dziękuję bardzo.